Siemanko, e, dzisiaj chciałem taki trochę e, inny odcinek zrobić. Mianowicie e, w związku z tym, że elektryka zbliża się dużymi krokami, e, a ja postanowiłem, że kable będę e, prowadził w bruzdach, więc e, stwierdziłem, że przydałby się do tego jakiś sprzęt. E, niestety myślałem, że bruzdownica, nawet jakaś tam powiedzmy typu firmy Krzak, czy tam Chińczyk jakiś będzie tania. E, no jednak nie jest aż taka tania, nie jest na tyle tania, żebym e, chciał ją kupować. Mm, więc e, znalazłem coś takiego jak e, osłona na szlifierkę kątową, e, do której można zamontować dwie tarcze i zanabyłem takową. A w związku z tym, że przy bruzdowaniu, jak wiemy albo i nie wiemy, bardzo się kurzy, to postanowiłem również, że kupię odkurzacz przemysłowy. Znaczy przemysłowy może to mocne słowa są, no ale taki, który poradzi sobie z, tam z podstawowym kurzem i odkurzaniem jakichś tam główien na budowie. Zresztą kupiłem go też z myślą o późniejszych etapach już wykańczaniu i tak dalej, żeby było, żebym mógł i miał czym po prostu odkurzać i sprzątać. W związku z tym wybrałem taki oto sprzęt. Osłona do szlifierki firmy YATO. Generalnie, może tak, to osłona, odkurzacz z pojemnikiem trzydzieści litrów, tysiąc czterysta watów. Można podłączyć do niego urządzenie do dwóch tysięcy watów, trzydzieści litrów, na sucho i na mokro może pracować, osiemnaście kilopaskali ciśnienie ssania. E, dlaczego YATO? YATO dlatego, że e, mam już w garażu parę narzędzi firmy YATO i po prostu stwierdziłem, że no jest to, może nie jest to jakiś high-endowy sprzęt, ale jest na tyle dobry, że no mnie jeszcze jak dotąd nie zawiódł na tyle, żeby no nie zawiodła ta firma na tyle, żebym mógł narzekać na to. Wiadomo, jak każdy sprzęt, jak się częściej użytkuje, no to się popsuje, ale mówię, mam w garażu parę rzeczy tej firmy, typu jakieś klucze, nasadki, e, co tam jeszcze, no jakieś inne pierdoły i generalnie to działa, ma się całkiem dobrze, wiadomo, no mówię, nie jest to, nie wiem, Makita, Stanley czy, czy inna firma, ale naprawdę na tyle, co dla amatora, e, powiedzmy przy okazjonalnych pracach e, naprawdę daje radę. Także rozpakujemy sobie i zobaczymy, co w tym jest.
Niestety muszę kręcić z ręki, bo ostatnio miałem mały wypadek. E, kamerę miałem na statywie, wiatr zawiał, przewrócił mi płytę, e, która była na ścianie oparta i przewrócił się na statyw z kamerą. Kamera się za przeproszeniem rozpiżdżyła e, i teraz nie mam e, za bardzo jeszcze, muszę ją tak po, lekko podreperować, żeby e, uchwyt zamontować, a poza tym zgubiłem uchwyt do statywu, więc e, muszę nagrywać z ręki, przepraszam. E, no i tak, co tu mamy? To są redukcje do, e, do szlifierki, do mocowania szlifierki do osłony. Tutaj metalowe cosie. Zaraz zobaczymy, co to jest. A, czyli redukcja do, do zamontowania na szlifierce, dzięki której możemy ustawiać sobie szerokość, odległość tarcz od siebie. Do tego również dystanse różnej maści, jak widać. Także tak. No dobra, otworzyliśmy to, to jeszcze otworzymy i to. No tutaj jak widać, no, plastikowe redukcje e, na szlifierkę. Mam tu jakąś szlifierkę, co prawda chyba będę musiał sobie mocniejszą skołować, bo ta nie jest za mocna. E, ściągamy osłonę oryginalną i dopasowujemy sobie te redukcje do tego, co potrzebujemy, żeby pasowało. No i sama osłona. Dobra, zabierzmy to na razie. <clears throat> Co tu mamy? Wiecie co? Może chociaż spróbuję na głowę to zamontować. No dobra, chyba, chyba się uda. Tak. Co tu mamy? Uchwyt i kluczyk. No i sama osłonka. No sprzęt może i plastikowy, ale metalowe wykończenia. Tu główny, główne mocowanie jest metalowe. Regulacja teoretycznie przy tarczy sto dwadzieścia pięć jest, z tego co tu widzę, między sześć a dwadzieścia osiem milimetrów. Więc myślę, że myślę, że chyba akurat. Co my tu mamy? Tutaj mamy.
Można powiedzieć, że bokser
A, trzeba odblokować najsampierw. Mhm. W jakimś celu można to otworzyć. Jeszcze nie wiem w jakim, ale się dowiem. Tu widzę, że mamy e, mocowania celowników. Mam nadzieję, że to widać. E, w sensie, że możemy sobie prowadzić po linii.
W południowych Włoszech. Podczas budowy stacji benzynowej w Avellino robotnicy znaleźli pozostałości starożytnego amfiteatru.
No. Także tak. Co tu jeszcze jest ciekawego?
Avellino w Kampanii było w czasach Cesarstwa Rzymskiego dużym i prężnie działającym
No szczerze, szczerze powiedziawszy, wygląda to nawet dosyć solidnie, bym powiedział.
bogatych ruiny.
Myślałem, że, e, że nie będzie takie po prostu, że będzie mm, gorszej jakości.
Pogoda podobna jak dziś.
Bo mówię, nie spodziewałem się jakichś wodotrysków od tego.
Pojawi się więcej przejaśnień, szczególnie tym razem
No, są tu jakieś małe niedogodności, powiedzmy. Bo podejrzewam, że jest to do tego, żeby można było sobie swobodnie, mm, swobodnie tarczę wymienić, tudzież założyć. Ale poradzimy sobie i z tym.
Tutaj to jest program Lepiej być nie może. No i przed nami jeszcze tak wracając do pogody,
Blokada.
w ciągu dnia wynoszącą nie kilka jak w poprzednim tygodniu.
Klu- miejsce na kluczyk. Też fajne rozwiązanie, przynajmniej się kluczyk nie zgubi. Może. Chyba że się wylata. E, przetestowałbym tą osłonę, aczkolwiek mówię, no mam szlifierkę za słabą i nie chcę jej katować, e, bo teoretycznie gdzieś wyczytałem, że e, czy tu coś piszą? No niestety nie piszą. I ja to jak to ja to często nie ma e, żadnej instrukcji do swoich produktów. Także no, e, ale w każdym razie wyczytałem to gdzieś chyba w innym e, produkcie, że powinna mieć przynajmniej tysiąc dwieście watów taka szlifierka, żeby e, dwie tarcze pociągnąć. Więc muszę z domu po prostu przywieźć e, inną szlifierkę, bo nie chcę tej zaorać. To tyle, jeśli chodzi o osłonę. No, wygląda dosyć schludnie, także zobaczymy, jak będzie działać. Kupiłem dziś też dwie tarcze, jakieś tam najtańsze, bo, bo po co droższe. Tym bardziej, że będziemy w Superexie e, bruzdować, także tam nie potrzeba, myślę, myślę, że ołówkiem byśmy to zrobili dobrze. Teraz tak, zamówiłem do odkurzacza jeszcze też worki, bo jest to e, odkurzacz, który może pracować albo z workami, albo bez, a wiadomo, jeśli są worki, e, to po prostu Nie brudzi się tak filtr w samym odkurzaczu. No i mamy odkurzacz. I co tu mamy jeszcze? Rurka. Wspaniale. Jest rurka teleskopowa. Fajno. Prawie jak święta. Zobaczmy. Uuu, w środku też są gadżety. Filterek. Dobra, odłóżmy to na razie na bok. Aha, e, jedna rzecz. Odkurzacz ma funkcję e, nadmuchu dodatkowo. Także też nie wiem, czy to się przyda do czegokolwiek, taka funkcja w moim przypadku, ale, ale jest. Także o, jest też jeden worek. Właśnie nie byłem pewien, czy będzie worek w zestawie, gdyż... O, tu jest instrukcja. E, gdyż w aukcji nie było nic napisane na ten temat. Tego pewności nie miałem. No rura. Czy mogę coś o niej powiedzieć? Wygląda jak zwykły peszel. No, no jest, działa. Wygląda jak zwykły peszel. A zobaczymy, jak będzie z jej trwałością. Co tu jeszcze? Filtr gąbkowy. Redukcja. Pewnie na inny wąż. Redukcja pewnie do jakichś elektronarzędzi być może. Ssawka cienka. Szczelinowa. Ssawka duża do odkurzania. O, można dywany odkurzać. Super. I są kółeczka. A to co było? A to mocowania do kółeczek. No i tyle. No i wiadro. Co, co to jest? A, bo to jest chyba do tego, że jak wodę ściągniemy, to nie musimy wylewać, tylko możemy sobie tędy spuścić. Prawdopodobnie.
Tutaj mamy jakiś łańcuszek, który nie wiadomo do czego służy. Nie wygląda mi to na łańcuch antykradzieżowy. Dobra, jak już. Albo na razie nie będę montował. Ewentualnie zrobimy taki manewr. Założymy. O. No i musimy sprawdzić oczywiście, no bo jak? Tak bez sprawdzania, czy działa? Kabel gruby. Wygląda na dość długi. Uuu. I nawet działa. Szok i niedowierzanie. No jak widzicie, taki prosty test. Sprawdzimy jeszcze sobie drugą opcję tego odkurzacza. Mianowicie działanie, ee, bo uruchamia się on też od elektronarzędzia, więc teoretycznie powinno się to uruchomić. Proszę. Uruchamia się i zatrzymuje się z delikatną zwłoką, co też myślę, że jest korzystne w takim wypadku, ponieważ jeszcze robiąc pylące rzeczy, jeszcze zdąży odessać nieco. Ale skoro jeszcze jest opcja nadmuchu, to sprawdzimy, jak ona działa. A, czyli mocniej trzeba przekręcić. Dobrze. Wow! Mała zadymka. No proszę. Czyli całkiem spoko, wydaje się.
Całkiem spoko się wydaje sprzęt. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzał w tak zwanej praktyce. Oczywiście jak, e, e, jak już będę miał okazję tym popracować, a będę miał, tak jak wam pokazywałem wcześniej, e, na ściankach działowych. Czy wam nie pokazywałem? No nieważne, w każdym razie przy ściankach działowych będę miał tam do nacięcia już pierwszy, pierwszą bruzdę, także myślę, że już wtedy, e, wtedy postaram się e, pokazać, jak to działa. Zresztą sam jestem ciekaw, jak to będzie działało, więc na pewno, e, na pewno coś pokażę i zobaczymy, czy to jest warte, czy nie warte. A tymczasem na razie.